O, tak jest! Zobaczmy, czy jeszcze będzie coś z tyłu. I tak jest! Dzień dobry wszystkim. Chwilę było przerwy, ale jestem. Koniec szkoły, także trzeba było coś tam popoprawiać oceny, żeby teraz był trochę spokój, ale i tak nie będzie, bo matura to bzdura. Ty, ty, ty. A więc tak, dzisiaj otworzymy sobie właśnie to, co teraz widzicie na ekranie, jak otwieram paczkę i sprawdzimy, czy mają te sleeve boostery większą szansę na lepsze dropy. Na starcie standardowo subskrypcja, łapka w górę. Jeśli chodzi jeszcze tak w międzyczasie, jak widzicie, jak otwieram paczkę, to wam powiem taką historię o tych sleeve boosterach. Jak zaczynałem swoją przygodę z kartami Pokémon, to było gdzieś, jak wtedy były jeszcze karty w Tesco i wtedy był set Crimson Invasion. Były do kupienia pojedyncze boostery z booster boxa i przy kasie jeszcze bliżej wisiały właśnie te takie sleeve. Ja jakoś nigdy nie miałem zaufania. Mówiłem, że kurde, że tam nic nie wydropi. I wtedy coś kuzyn mówił, nie no, lepsze, lepsze. No i coś tam było, kupiliśmy 3 sztuki. Ja jednego, on dwa. Ja z mojego nie trafiłem nic. On z pierwszego holo, a z drugiego full arta kartany. Także coś tam leci. Tak samo, słuchajcie, otwierałem przecież Cosmic Eclipse 6 i możecie sobie zobaczyć dropy, bo fajne były chyba 3 filmy, także możecie sobie je zobaczyć. No stare, no ale sobie właśnie pomyślałem później, że czego ja 6 nie zamówiłem z tych. I by było tak samo porównanie, a Brilliant Stars jest podobny do Cosmic Eclipse. Także szkoda, są 3. Może jeszcze będzie szansa, że dokupię 3 kolejne. Zobaczymy, jak to będzie. I uwaga, zanim jeszcze zaczniemy, to nowości. Szybko wam powiem o nowościach. A więc mamy tak, Trainer Toolkit nowy. I słuchajcie, z Luminionem V będzie miał sobie właśnie dwie jego karty. Jak widzimy, mamy na razie taki obrazek. Będzie kolor fioletowy, także mieliśmy niebieski z Dedenne, mieliśmy czerwony z Crobatem. Dedenne, jak pamiętamy, to był full art alternatywny. Później był zwykły Crobat z tym, jak przecina arbuza, i tak samo ta zwykła fałka. Crobat był czerwony chyba. A więc w środku, jak widzimy, jakieś 50 użytecznych kart do wzmocnienia deku. 4 boostery. Ciekawe jakie boostery. Pewnie te najnowsze jakieś. 65 koszulek. W tym niebieskim były takie ładne, tęczowe. W czerwonym nie wiem.
A teraz, czy będą fioletowe? Zobaczymy. Kolejną rzeczą są, słuchajcie, nowe sety, które wyszły już w Japonii. To najprawdopodobniej będą karty z naszego Astral Radiance, który już za około miesiąc, chyba 27 maja, z tego co pamiętam. Także już coraz bliżej. I ten set był podzielony na dwa w Japonii. Time Gazer i tu, jak widzimy, są karty takie jak Machamp i właśnie Dialga jako alternatywki te lepsze. Jakiś tam Jirachi. Mamy oczywiście Dialgę złotą V Star. Także będzie co szukać. I drugi Space Juggler. Mamy Beedrilla. Mamy właśnie Palkię, która jest w jakimś pomieszczeniu dziwnym. I mamy ewolucję Sneasela. No i wiadomo, trenerzy i właśnie Palkia tęczowa V Star. Złoty jest stadion jakiś. Jak i tu, jak i tu. Jakieś buty i energię. Także dobra. Możemy się zabierać za otwieranie tych blisterków. Dobra, mamy koszulki. Mamy właśnie te sliver boostery. Jeden odkładamy, bo będzie potrzebny na kolejny film. Niestety nie mam luźnych boosterów, żeby można sobie to było sprawdzić, czy na pewno jest ta szansa większa, ale mamy inne porównanie. Bo słuchajcie, otworzyłem już z tego, co tam na szybko liczyłem, 15 boosterów Brilliant Stars i to są, słuchajcie, dropy. Macie oczywiście filmy tutaj wszystkie z Brilliant, ale już pokażę wam te dropy. Mamy Whimsicotta, Morpeko, Raikou, Ariadosa jako trainer gallery. Oj, no. Mamy Mimikyu, VMAX i Charizarda V Star. Jak widzimy, 3 w miarę dobre i 3 V-ki. To nie jest jakoś dużo, bo jest 6 dropów na 15. Także mniej niż połowa. Tam jeszcze były jakieś holo, wiadomo. Ale holo to nie są tak naprawdę te karty, które szukamy, bo ich cena to co to jest? Z 50 groszy. Albo złotówkę, albo dwa, zależy od karty. A więc tak. Całkiem ładnie się prezentują, nie? Takie blisterki sleeved. A więc można sobie otworzyć. Ostatnio widziałem, ale nie wiem jak. Nie wiem, ciężko. Uuu, a tu jest klej mocny. Widać to?
Trzyma nieźle. I wysuwamy pierwszy booster. <laughs> Jest tym samym. Ok. Dobra. Drugi. Ale skubany trzyma. A drugi jest z. Zaraz się dowiemy. Jest to Arceus. Miałem właśnie obstawiać, że to będzie Arceus. Dobra. Odkładamy i lecimy. Pierwszy ten wyciągnęliśmy. No co, nie zmieniamy kolejności i lecimy. Trzymajcie kciuki. Możecie napisać też w komentarzu, co wy wydropiliście jak na razie z Brilliant Stars i ile właśnie boosterów zdołaliście już otworzyć. Czy więcej niż ja? 15 ktoś przebił. Chyba łatwo jest przebić. Dobra. Huh. Energia ciemna. Claydol. Dajcie znać, ile właśnie dropów, jak tam statystycznie to wychodzi. I też trainer gallery, bo ja tylko jeden. Tylko jeden na 15, chyba 15 boosterów. Także to nie jest jakoś dużo. Jest Chimchar, jest Minccino. Może teraz nam szczęście dopiszę i te statystyki nam się tutaj podbiją. Ale nie w tym boosterze, bo mamy Kupczu Reversa, a z tyłu Grimmsnarla. Niestety zwykły Grimmsnarl. Dobra, dobra. I pora przechodzić do ostatniego boostera. Arceus. Daj nam szczęście. Dobra, obstawiamy jaka to będzie ilustracja w komentarzu. Która z tych ilustracji będzie w środku? Zobaczymy, ile osób zgadnie. A kiedy to się dowiecie? Nie wiem. No nie wiem kiedy. Dobra. 4. Lecimy. Uch, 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 uch. Teraz albo nigdy. Energia walcząca. Starmie. Cynthia. O, Cynthia by trafił. Ale tu jest dużo innych kart, które też są godne uwagi. Mamy Goleta. Mamy Chimecho. Mamy znowu Chimchara. Czy to się powtarza? Nie. Inna kolejność była. Minccino. O, tak jest! Tak jest! Flareon! Trainer Gallery. I to już jest, słuchajcie, drop, który Jest bardzo pożądany, bo to jest ewolucja. Troszkę tutaj ma grubiej niż tu. Ale dobra. Ale dobra, spokojnie. Zobaczmy, czy jeszcze będzie coś z tyłu. I tak jest! O kurde! To jest kolejny V Star. Teraz obstawiamy. Który to będzie? Czy ten? Arceus, proszę. O kurde! To jest Charizard drugi. To jest drugi Charizard. A to jest niesamowity booster, bo właśnie o takie boostery dochodzi. I teraz nam się statystyki podbijają i to mocno. Bo jest Flareon, on jest piękny. A ja już myślałem aż czy nie kupić, bo ktoś wystawiał właśnie Jolteona i chyba Flareona. Także dobrze, że poczekałem. Jest chyba trochę lepiej wycięty niż poprzedni, bo ten miał tu cieńsze, a ten ma w miarę wypośrodkowane. Górę mógł mieć trochę grubszą, bo dół jest, jak widzimy, szeroki. Jeśli chodzi o tył, no, jest trochę lepszy. Jest, słuchajcie, lepszy od poprzedniego. Także tylko się cieszyć. Uuu, ale no, czarki to chyba nie ma co się smucić, że powtórki. Kurde, cieszyłbym się trochę bardziej właśnie z Arceusa, bo Arceus jest nawet chyba droższy od Charizarda, bo jest chyba strasznie grywalny. Znaczy może nie strasznie. Patrząc po cenie. No to pewnie jest. Także szkoda. Czarki nie wiem. Ciekawe jak tam teraz z ceną. Czy dalej trzyma te około 80-90 zł. Huu. No i to się podoba, ale ogień wszedł. Wszedł ogień, był ogień. No proszę, taki booster. To właśnie był potrzebny. I na niego długo czekałem. Mamy dwa Trainer Gallery. W końcu. I dwa całkiem niezłe. Takie trochę... Siu, siu, siu. Ten jest taki trochę mroczny, a ten jest taki siu, ciu, ciu, ciu. Dobra. Jak się podobało, to oczywiście łapka w górę. Za te dropy chyba się należy. Obstawiajcie, jaki to będzie <laughs> art i czy jeszcze da się coś tu trafić. O, jak na razie bardzo fajnie, pozytywnie cieszę się.
Także co? Sorki, że nie było, postaram się naprawić. Teraz dalej może być troszkę przerwa, bo matury, tak jak już mówiłem. Ale postaram się coś tam jeszcze dla was nagrać przez ten czas. Myślę, że teraz był fajny film, wyszedł. I <laughs> akurat ostatni booster. Kozacki, to jest najlepszy booster, jaki otworzyłem. Właśnie z Brilliant. Myślę, że... Znaczy myślę. No nie przebił cenowo tych poprzednich. No bo powiedzmy, że to jest 20 zł. Także trochę brakuje Flareonowi tej ceny. Dobra, nie przedłużam, bo już długo. Arceus, szczęście, nie wiem jak tam, z jakiego. Ten był z Charizarda na pewno. Ten nie wiem. Dobra, możecie napisać, który booster u mnie najwięcej dał dropów. Dobra, siema, dzięki, cześć, do następnego, papa, dobranoc. Smacznego, jeśli ktoś je. <laughs>